Dziś na kanale o technologii podróż zabytkowym retrobusem po Białymstoku. Rozkład jazdy jest znany. Jazda z konsolami. Jesteśmy właśnie po pierwszej przejażdżce, jest po godzinie dziesiątej. No i powiem Wam, że wrażenia naprawdę świetne. Jedzie się jak kiedyś, tylko lepiej, no bo mamy pełno konsol do gier, mamy telewizory, mamy retro konsolki, czyli rzeczy, o których mogliśmy tylko marzyć, więc to połączenie dawnych marzeń i dawnej przejażdżki naprawdę robi robotę. Rozmawialiśmy z ludźmi, też są zadowoleni. Warto też powiedzieć kilka słów o tym, jak sprawdzają się stacje zasilania od EcoFlow. Otóż bardzo dobrze, chyba w ogóle nie będziemy musieli ich doładowywać. I te stacje zasilania mają osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent energii po godzinie dziesięć, a te telewizory i konsole były cały czas włączone, a teraz właśnie zaczyna się kolejna tura, którą my jednak omijamy, żeby nagrać ten materiał.